Dlaczego dzieci, tak? Dlaczego dzieci? Dlaczego praca z dziećmi? Znaczy tak, pracuję od lat wielu, 30 paru chyba, 30 już nie pamiętam, musiałbym dokładnie policzyć, z różnymi grupami wiekowymi, aczkolwiek zaczynałem pracę od właśnie prowadzenia zajęć z dziećmi i miałem ogromną przyjemność też obserwować, jak te dzieciaki się rozwijają. Zresztą ja też, bo to była moja pierwsza taka poważna praca jeszcze w charakterze instruktora, to się wtedy nazywało teatralnego. I pamiętam, w pewnym momencie poczułem się zmęczony pracą z dziećmi. Zresztą zmieniłem też miejsce pracy, zacząłem pracować z młodzieżą. Tutaj w Sanoku przez wiele lat prowadziłem zajęcia teatralne z młodzieżą, ale dzieci cały czas gdzieś tam pojawiały się. I w ubiegłym roku dyrektor tak zaproponował, może byśmy taką klasę artystyczną powołali do życia, już szkołę podstawową wtedy. No i od słowa do słowa. W tym roku właśnie, od nowego roku szkolnego powstała ta klasa artystyczna, z którą właśnie tutaj dzisiaj mieliśmy okazję prowadzić zajęcia. W sumie tak naprawdę to miałem wykonywać w życiu inny zawód, nie zawód teatrologa czy animatora teatru, a zawód historyka. Te moje wybory życiowe potoczyły się troszeczkę inaczej. Najpierw skończyłem taką szkołę pomaturalną animatorów kultury, potem studium teatralne w Warszawie, a potem studia już w Akademii Teatralnej, potem jeszcze kilka innych kierunków już na studiach podyplomowych. No i pewnie już do śmierci będę wykonywać ten zawód <laughs> teatrologa, czy instruktora teatralnego, czy animatora teatru, niezależnie od tego, jak to się obecnie nazywa.
Robi nam bardzo fajne rzeczy. Na przykład jak mieliśmy wycieczkę, to nas zabrał na pizzę, tylko że w Rzeszowie akurat.
Bardzo lubię te zajęcia i z panem Sławkiem. Czasami bardzo fajnie się bawimy, oglądamy różne filmy.
Sławek nas uczy ciszy czasami, uczy nas współpracy. Uczy nas teatru i bawimy się w fajne zabawy. Czasami możemy się powygłupiać.
Albo też czasami się bawić piłkami i po prostu jest fajnie.
Nigdy nam się nie nudzi.
A tak to te zajęcia są bardzo fajne i mi się podobają.
W miarę tej pracy rozwijają się, naprawdę te dzieciaki rozwijają się, zmieniają się bardzo pozytywnie. Wystarczy naprawdę kilka miesięcy i to są często już nie te same dzieci. Pojawiają się świetne pomysły, dzieci stają się kreatywne, śmiałe, nie boją się wyjść na scenę, nie boją się mówić publicznie, nie boją się rozmawiać. A z tym jest niestety ogromny problem w tej chwili, w tej dobie dominacji smartfonów, komputerów, które niestety zabijają wyobraźnię, zabijają kreatywność, zabijają w ogóle kontakty międzyludzkie. I dlatego taka forma edukacji właśnie poprzez film, poprzez teatr, plastykę, możliwość pracy w grupie, możliwość kontaktu z rówieśnikami, możliwość obcowania z mistrzami, czy też ludźmi, którzy są specjalistami w danej dziedzinie kultury, jest ogromnie ważna. Każde takie zajęcie, każde takie działania, no to jest, myślę, że taki pozytywny bodziec do rozwoju. Uwaga! Akademia? Akademia, na pewno. Dobra. Akademia!
Akademia! Akademia! Lubię też BWA, ale jakby...
Tak niedosłownie, można powiedzieć.
No.
No, bo drażnimy pana Sławka. No.
Tak można powiedzieć.
Tak jest. No.
Czasami mu dokuczamy, ale on to przyjmuje śmiechem.
Pan Sławek jest fajnym nauczycielem od BWA.
Dobrze, dobrze, to mnie skreśliło. Kuba, zostań, zostań, bo to jest bardzo Ogromnie nas to cieszy, że to ziarno artystyczne gdzieś tam kiełkuje. Oczywiście w takiej pracy nie chodzi o to, żeby wychować samych aktorów, samych plastyków, scenografów, ale chodzi o to, żeby uwrażliwiać ludzi i zaszczepić w nich w ogóle chęć kontaktu, chęć udziału w takich wydarzeniach artystycznych, w różnych oczywiście. I myślę, że to jest celem głównym i najważniejszym, właśnie uwrażliwienie na kulturę, na sztukę. Miłosz, Tymek, dobra. Tylko panowie, mam prośbę do was jedną.
I pana Sławka poznałem na początku września. Na pierwszych zajęciach wydawało mi się, że to jest niepozorny mężczyzna, ale na pierwszych zajęciach otworzył mi świat, o istnieniu którego do tej pory nie miałem pojęcia. Świat teatru i pełen magii, jak świat Harry'ego Pottera. Potem Dzięki niemu zrozumiałem, że nie tylko gra komputerowa jest fascynująca, ale też teatr cieni. Nie lubię pana Sławka, to ciekawy człowiek.
Fajnie byłoby, gdyby jednak zwracano większą uwagę na, mówię tutaj o władzach miasta, znaczy miast w ogóle, bo to sprawa ogólnopolska, właśnie na to, co dzieje się dobrego w placówkach kultury, na taką edukację, niekoniecznie na organizowanie jakichś wielkich, ważnych, prestiżowych imprez, tylko właśnie na taką pracę organiczną, bo myślę, że to jest właśnie czas, gdy taka praca organiczna staje się ogromnie ważna, ma coraz większe znaczenie. Taki pozytywizm XXI wieku. Myślę, że o tym powinniśmy wszyscy myśleć i na to zwracać uwagę.